Hej, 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 siemano wszystkim bliska, z tej strony Hades, witam w kolejnym odcinku z Game Dev Tycoona i lecimy dalej. Co to jest? Lokowanie produktu z tej strony. Niektóre z naszych obiektów testowych pokazywaliśmy, niektóre z naszych obiektów testowych pokazaliśmy wasze gry. Zaskoczyło nas, że wcale od tego nie oszalały. Mogłoby się nawet wydawać, że się im podobało. Tak czy inaczej chcieliśmy zareklamować kilka rzeczy, a lokowanie produktów mogło w tym pomóc. No i sprawdzam, odradzają mi złożenia tej oferty akurat wam, ale właśnie to sprawia, że tak bardzo tego chcę. Zapłacę wam 200 tysięcy za ulokowanie kilku naszych najlepszych czerwonych, eksplodujących beczek w jednej z waszych gier. I co wy na to? Spróbujmy. Nie musicie umieszczać naszych beczek już w następnej grze. Wolałbym, żeby znalazły się w produkcji, do której by okej. Okej, czyli musimy nad tym naprawdę zastanowić się. Czy opłaca nam się tworzyć nowy silnik dodatkowy? Jeszcze bym poczekał, jeszcze bym poczekał. Zobaczmy w ogóle, czy możemy znaleźć jakiegoś ciekawego wydawcę. Piraci RPG. Bierzemy to. Wybierz silnik gry, duża oczywiście. Piracy, to będzie o Pixel P, Piracy akurat to jest prawdziwa gra. Okej. Koszt 2 miliony. Spróbujmy ulokować tutaj produkt, zobaczymy. Myślę, że to może się sprawdzić nawet, tak szczerze. Opowieści, zadania, nieliniową fabułę dajemy. Silnik, rozgrywka, na takiej zasadzie damy. Twórzcie, twórzcie, twórzcie tę grę, przepraszam. I zobaczymy, jak z tego wyjdzie. W ogóle naprawdę to biuro, możemy się przyjrzeć teraz mu. Tu mamy tablicę, tak, no i tutaj są te właśnie... Napiszcie mi ludziska, jeśli wiecie, od czego są te dwa ostatnie figurki, bo to mnie zastanawia. Dialogi musimy dać na wyższym poziomie, projektowanie poziomów mniej, no i sztuczną inteligencję też dajmy mniej. Myślę, że tak może być. Panie Edwin, pan pójdzie... Paulina tu pójdzie. Panu Edwinowi bym zmniejszył to. Dobra, niech będzie. Nową generację konsol. No okej. Że Microsoft...
Okej, czyli tu widzę, że konsole nowej generacji, czyli to jest na zasadzie jak ten PlayStation się ściga z właśnie Xboxem. Więc spoko, 21 milionów na tym zarobiłem, Boże, co za chore gówno. Wow. Świetnie, cieszę się bardzo, że aż tyle zarobiliśmy. Duże stoisko, możemy teraz zainwestować w lepsze stoisko. Projektowanie poziomów, grafika ciutem mniej, tak. Myślę, że jak najbardziej, ale my tutaj zrobimy tak. Pan się zajmie dźwiękiem. Okej, stwórzmy to. Widzę, że będzie gorsza niż ostatnie ten, ale marketing oczywiście możemy dużą kampanię, zainwestujmy w dużą kampanię reklamową. Mamy te pieniądze, więc możemy trochę się pobawić, jak to będzie, nie? Czy to faktycznie się uda, czy też nie. Plus jeszcze same targi nam podpropsują tę grę. Właśnie o to chodziło. Zobaczmy, no coraz więcej. Ciekawe, ile maksymalnie do nas ludzi przyjdzie. A, tu są te ludziki się pojawiają, no okej. Spoko. Udało nam się dostać do najlepszej setki stoisk na targowisku. Uplasowaliśmy się na 39 miejscu. Okej, czyli dobrze, to... Ło, rozgłos jaki! Dobra, czyli przed targami najlepiej to robić. Tak, dokładnie, przed targami jest świetnie robić gry, naprawdę, tak. <laughs> Naprawdę coraz bardziej mi się podoba tworzenie tych gier. Jak widzisz, że to naprawdę ma sens. Okej, zakończmy produkcję. Będzie awans naszych na pewno pracowników. Dokładnie o to chodzi. Czyli mamy... Specjalizacje są. Wysyłamy ciebie na urlop, ciebie na urlop. Okej, pierwsze recenzje. Pięknie. Co z tego? No, co więcej tu mogę powiedzieć? No po prostu gra miażdży, tak? Wszystkie gry ostatnie miażdżą. I to dobrze. I to dobrze. Plus przypominam wam, że wydaliśmy to z naszym kolegą, tak? Jak z deweloperem to wydaliśmy, więc świetnie. Nic więcej nie powiem niż świetnie. Gra multiplatformowa, dźwięk przestrzenny chcemy zbadać, no i oczywiście jeszcze damy w badaniach minigierki. A ciebie, kolego, no sobą nic nie zrobimy na razie. Wydawca, no oczywiście, że spełniła wasze oczekiwania, o to chodziło. A mi portfel za to zasila. <laughs> Słuchaj, chodzi o te, które mieliśmy...
Okej, nie przypadło graczom do gustu. Mogłem to w grze akcji dać. <laughs> Mogłem dać to w grze akcji, no ale dobra, dostaliśmy pieniądze, więc no mnie to tam, wiecie. Faktycznie, to jakoś nie odniosło zamierzonego sukcesu, niestety. Który bym chciał. Design, kolego, ty jeszcze designem się pobawisz. A chyba możemy dać... Stwórz własny silnik teraz. Niech stworzą nam silnik, grafika nie, drzewko, drzewko umiejętności, minigry, oczywiście dźwięki monofoniczne, dajmy dźwięki przestrzenne. Okej, wytwórzcie mi silnik, a ty nad designem posiedź. Ale i tak odnieśliśmy jakiś tam zarobek na tym, fanów też nam przybyło. Niestety no ten lokowanie produktów nam nie wyszło, myślę, że byłaby jakaś dodatkowa premia za to. No ale dobra, mówi się trudno, mówi się trudno. Niech nam stworzą ten silnik, całkiem szybko, badań też trochę nam wskakuje, więc to jest całkiem dobrze. Szefie, niewielka liczba danych fanów prosiła nam, oddajmy za darmo, tak no stary silnik to jest, tak. No Boże, co koszty 16 tysięcy, ponieśliśmy stratę, to nie jest dużo, tak? Jeśli by najnowszy silnik chcieli, no to już tutaj bym musiał ingerować w tym, żeby nam płacili, albo się nie zgodzić. Okej, więc możemy stworzyć sequel. Stwórzmy sequel. Stwórzmy sequel Call of Duty. Jako dużą grę już to robimy. Call of Duty Total War. Tak, dokładnie. Możemy połączyć gatunki, ale nie chcemy, nie chcemy, nie chcemy, nie chcemy. Wow, te pecety się rozwinęły i co to całkiem nieźle. <laughs> No okej, szkoda, że nie możemy wybrać po prostu kilku platform. Nad tym ubolewam trochę. Serio teraz wydaliście tą konsolę? Teraz? Uff, dobra. Nie przejmujmy się tym. Nie przejmujmy się. Opowieści zadania jak najbardziej na mniejszym poziomie i taki poziom będzie sam raz. Więc zacznijcie tworzyć, zacznijcie tworzyć, musimy tych pracowników poszkalać też również. No, tworzymy własną grę, tak? Tworzymy własną grę, ponieważ no, znaczy 11 milionów to nie jest źle, nie? No zawsze coś. Zawsze coś. Czekajcie. Muszę zrobić jedną malutką rzecz. Dajcie mi sekundkę. Tak.
Dobra, tak, bo mi tu piszą. Mi tu piszą na tym, na Steamie. Tylko ciężko mi jest, bo grafika mi się przewinęła trochę. Dobra, sztuczna inteligencja. Drzewko dialogowe, no przecież kompletnie nad tym się nie skupiamy. Minigry. Dobra, dajmy to. Dajmy to, myślę, że można zainwestować w to. To oczywiście ciebie tu damy. Okej, zacznijcie tworzyć, wy już jesteście zmęczeni. Spoko, trzecia najlepsza ekipa w Polsce zaraz się wam pomoże w tym. I teraz tak, dużo błędów mam, widzę designu też, na pewno ta gra odniesie sukces. Zgadzam się. Zrób szum wokół gry. Robimy szum, ryzykujemy. Tym razem warto zaryzykować, jak mi się wydaje. Projektowanie dajmy na mniejszym poziomie, dźwięki przestrzenne, wirtualna ekonomia nie. Nie chcemy. Okej, zróbmy tak. I oczywiście marketing w marketingu, w ogóle jaka najdroższa kampania, duża kampania reklamowa jeszcze. Do tego, żeby po prostu był rozgłos, żebyśmy mogli na tym, bo to jest my tworzymy tę grę, więc my dajemy z siebie po prostu 100%. Dużo błędów, więc wy to naprawicie, więc gra powinna zdobyć całkiem niezłe noty. Więc dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Dzisiaj Mbox 360 zadebiutował, ale nam to nie przeszkadza oczywiście. Design, no dobra, czekam, aż jakieś jeszcze punkciochy wpadną, może do 400 designu dobijemy i do 300 technologii, to byłoby mega. I na to liczę, na to liczę, naprawdę na to liczę. Więc małe stoisko, duże stoisko, możemy dać jeszcze duże stoisko. Tworzymy sobie, poczekajmy do targów. Myślę, że przedłużenie produkcji może nam się opłacić to. Rozgłos nam będzie spadał, ale on wzrośnie jeszcze. Więc poczekajmy po prostu na te targi. Nie wiem, w jakim one okresie właśnie lecą. Dokładnie o to mi chodziło. I od razu wydajemy naszą grę. <laughs> Tak, po prostu to było taktyczne w sumie, ponieważ rozgłos myślę, że do 300, 400, no 300 na pewno osiągnie, a nawet może 400 osiągnie, tak? I 500! 500! Dobra, <laughs> ta gra będzie sukcesem. Tak mam takie przeczucie, że gra osiągnie wielki, wielki sukces. Gra przez sieć, scenki, pre-renderowanie, dynamiczne środowisko.
Dobra, teraz tak, wyślij na urlop, <laughs> wyślij na urlop. Oni to są po prostu popadani. Pierwsze recenzje, no przy tej dziesiąteczce stoi to, więc jest całkiem dobrze. Naprawdę wspaniały, no i o to chodziło. Tak naprawdę możemy trzema sequelami operować i tym samym damy radę po prostu osiągnąć sukces. Taka jest prawda na chwilę obecną. Oczywiście zaczniemy się bawić nowymi typami tych gier, ale na spokojnie wszystko. Skoro mam chwilę, o kurczę. Nie no, zainwestujemy tym razem w szkolenie. U ciebie musimy technologię zwiększyć. Szkolenie, u ciebie musimy design. A u ciebie no oczywiście, co mamy ci zwiększyć? Tak się zastanawiam, tak szczerze, wiecie co? Bo możemy specjalizację tu zrobić. 100 punktów badań potrzebujemy, okej. Znajdź zlecenie, może jakieś malutkie zlecenie znajdziemy, tak żeby nasza postać sama to zrobiła. I jakieś te punkty powpadały. Okej, widzę, że nawet cały nieźle się sprzedaje nasza gierka. Dobra, niech nasi pracownicy... Co to jest? Platyna sprzedaj milion kopii bez pomocy wydawcy. Okej, to dobrze, dobrze, że milion już nam wskoczył. Ja się cieszę z tego powodu, jak najbardziej. No okej, miałem rację, no ja bym nie miał racji, no przecież wątpiliście we mnie. Znajdź zlecenie, lecimy, o Boże, 5 tygodni tylko. Tylko 5 tygodni, tak? Więc no okej, zobaczymy, zobaczymy. Liczę na to, że zdążycie z tą technologią, bo design to leci jak najbardziej. Nie zdążą. Ej, kurde, się połasiłem się, chociaż nie da rady. Już wiem, kurde, kolejna konsola, no spoko, spoko. Nie uda nam się, minimalnie się nam nie uda. I już leciały ostatnie ten, ale trudno, lecimy tak. Szkolenie, nie, szkolenie, szkolenie, nie. Lecimy to. 53 miliony. Ej, dziwne, dziwne, że oni nam nie zaproponowali przeniesienia się do innego biura. To mnie zastanawia. Dlaczego nie? Okej, ale na spokojnie wszystko. Was wyślemy na urlop. I stwórzmy nową grę. Stwórzmy coś małego. Tak z ciekawości typowo chcę stworzyć małą grę. Ej, przepraszam.
Dokładnie, na nową tą. Wybierzemy temat, stwórzmy szkołę i to będzie symulacja i wybieramy najnowszy silnik. Okej. I skoro to jest mała gra, no to powinni się szybko winąć. Po prostu chcę... Bo przecież to jest mała gra. A, dobra, Boże. O, jestem debilem. <laughs> Jestem debilem. <laughs> To takie przecież zapomniałem, że coś takiego się robi, nie? I takie, ale o co chodzi? Zróbmy to. Skoro możemy coś takiego zrobić, nasz dział badań i rozwoju jest gotowy, aby odwiedzić dział badań. Okej. Wow! No, czekajcie, bo ja tu czytałem, przepraszam za tą ciszę, nie? Ale... Wow! Miazga. Miazga, po prostu możliwość wykorzystywania tego, wow. Ale to co punktów badań nie będę potrzebował? Znaczy ja tu nie widzę też za bardzo... Aha! Okej, dobra, dobrze. Okej, dobra, już wiemy. Bo patrzcie, jak damy na przykład tak, to patrzcie, ile osób, wow! Ale prawdopodobnie... Ej, a jakby robić tak? <laughs> I teraz zrobimy coś takiego. I... Aha, dobra, dajmy może to. Na maksa, 3 miliony miesięcznie. Do otworzenia działu potrzebujesz tylko jednego specjalisty, ale możesz wyszkolić ich więcej. Dodatki zwiększają... Aha, większy koszt utrzymania. Okej. Wy tu jesteście, wy tu się męczycie też. Ale co wy rysujecie tutaj? Lol. A, bo wy zakończyliście grę, okej. Cześć, mój przyjaciel działa na rzecz organizacji, która ma doprowadzić do zatrudnienia większej liczby kobiet.
Okej, wesprzyjmy ich. Myślę, że to może być całkiem niezłe. Okej, taka malutka gra, myślę, że... Aha, gra numer 34. Fajnie. Sterowanie 3D, ścieżki dźwiękowe. Ostro się robi. Oczywiście design tutaj ci damy. Ukazały się pierwsze recenzje. Taki średniak jest. No okej, to znaczy, no nie sądziłem, no bo to jest mała gra, tak? To jest malutka gra, którą po prostu chcieliśmy stworzyć, więc dlaczego nie? Zaraz zmniejszymy ten budżet, naprawdę, ponieważ nie możemy tak szastać hajsem. Myślę, że coś takiego będzie sam raz. Oni niech się tam bawią. I teraz tak. Dobra, ludziska, więc w tym odcinku nic już nie zaczynam robić. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, komentarz i do następnego odcinka trzymajcie się, no i cześć!